W Gorzowie Wielkopolskim Magda Gessler przenosi się w czasie.
To jest mamałyga.
Pracować dalej.
Pani Magda to jest ostatnia deska ratunku tutaj, żeby uratować ten bar.
Cześć, witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Dzisiaj oczywiście z cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy. Zawitaliśmy do Wielkopolski, a jeżeli jesteśmy w Wielkopolsce, przy okazji nowych rewolucji w mieście Gorzów Wielkopolski, chcę Wam też pokazać nieistniejącą już co prawda restaurację, nieistniejący bar mleczny z Gorzowa Wielkopolskiego. A jak się odwrócę, dokładnie za mną ulica Olwon, <laughs> ulica Orląt Lwowskich, za mną zobaczycie bar mleczny Agata. Kultowy bar mleczny Agata, który mieścił się w innym miejscu wcześniej w Gorzowie Wielkopolskim, potem został przeniesiony do tego miejsca i tutaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przyjeżdża Magda Gessler zrewolucjonizować właśnie to miejsce. Rewolucja odbywa się około, jak dobrze pamiętam, lata, koło czerwca chyba dokładnie, bo udało mi się do tego miejsca przyjechać zaraz po kolacji finałowej następnego dnia, gdy restauracja była otwarta. Udało mi się właśnie do tego baru Agata wjechać. Bar prowadzony przez takie stowarzyszenie związane tam ze sportem, prezesi, nie prezesi, różni ludzie, ale dwie kultowe osoby tutaj, pani Marzena wraz ze swoją córką Agnieszką, od lat pracujące właśnie w barze Agata, tym kultowym barze Agata, tutaj gotują. Magda Gessler z nimi gotuje i przeprowadza te kuchenne rewolucje. Okazują się tutaj dziwne chocki, klocki w tej restauracji, niepłacone, niepłacone pensje, zaległości panów prezesów w stosunku do pracowników, złe traktowanie pracowników i wszystkich innych rzeczy szerokim echem odbija się w kuchennych rewolucjach. Do tego stopnia, że emisja tego odcinka jest osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Magda Gessler przyjeżdża do tego miejsca wcześniej sprawdzić to miejsce i dziewiętnaście dni po sprawdzeniu Magdy Gessler tego miejsca pani Marzena dostaje wylewu i niestety nie doczekała już emisji odcinka. Córka pisze bardzo dużo w mediach społecznościowych na temat śmierci mamy.
że po wizycie Magdy Gessler spadła tutaj fala hejtu, hejtu tego nie, związanego z pracodawcą bardziej, z tym państwem prezesostwem niż z mieszkańcami. No i niestety pani Marzena nie wytrzymała tego. Bardzo pani Agnieszce współczuję, panią Marzenkę udało mi się poznać. Zresztą pokażę wam tutaj swoją fotorelację. Zobaczcie też, zaglądnijcie na moją fotorelację. Udało mi się, mówię, posmakować tutaj te kotlety jajeczne, taki typowy bar mleczny. Naprawdę sprawa była bardzo, bardzo rewelacyjna. A tutaj jeszcze macie bar mleczny Agata. Tu jeszcze jakaś kartka jest, bo moment. Co my tutaj mamy? Zarządzenie. Kartka już jakaś taka wypłowiała. Ogłoszenie, o tutaj, ogłoszenie numer cztery na dwa tysiące dwudziesty prezydenta miasta Gorzowa Wielkopolskiego. Ogłaszam pierwszy przetarg ustny nieograniczony na najem na czas nieoznaczonych lokali użytkowych stanowiących własność miasta Gorzowa Wielkopolskiego położonych w Gorzowie Wielkopolskim, Aleja Konstytucji trzy, trzeciego maja sto pięć, to mówimy właśnie o tym lokalu, przy którym stoję. Do wynajęcia jest ten lokal, gastronomia, lokal składa się z dziesięciu pomieszczeń, w tym siedemnastu na parterze, trzy w piwnicy, wyposażony tam i te inne rzeczy. Ten zarząd cały, ja wam tutaj też zamieszczę, ten zarząd cały właśnie na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku poinformował, że zawieszają działalność baru Agata i jest on już właśnie w tym momencie nieistniejącym barem. dwudziesty trzeci sezon, dwunasty odcinek Kuchennych Rewolucji. Bar mleczny Agata, jak widzicie, jeszcze został szyld po nim i baru już tutaj nie ma. Zapraszam na moją fotorelację i trochę jeszcze opowieści na ten temat. Powkładam wam tutaj też informacje związane właśnie ze śmiercią pani Marzenki. Poznałem tą osobę i tutaj specjalne podziękowania pani Marzenko, jeżeli pani mnie tam słyszy na górze, to bardzo dziękuję, że miałem zaszczyt wręcz panią poznać. Spotkanie z panią to było jedno z tych przyjemniejszych, które mnie spotyka na szlaku kuchennych rewolucji i bardzo, bardzo dziękuję, że mogliśmy porozmawiać. Agnieszce córce bardzo też dziękuję za, za spotkanie, za miłe słowa. Dziewczyny wspaniałe naprawdę, więc yy, miałem ten zaszczyt, mogę powiedzieć, z panią Marzenką stanąć, uścisnąć rękę, podziękować za te smaczne dania, które nam podała i jeszcze, jeszcze porozmawiać. No i to, co wam wcześniej nie powiedziałem, właśnie to yy, dziewiętnaście dni po wizycie Magdy Gessler pani Marzenka odchodzi z tego, z tego świata niestety. No i też nie doczekała emisji odcinka, bo emisja odcinka była osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc emisja odcinka już się odbywa bez pani Marzenki. Zapraszam dalej oczywiście Was na moje filmiki, na kulinarną mapę. Pozdrawiam, życząc samych dobrych dni. Trzymajcie się.
Mówcie dużo dobrych słów ludziom, bo czasami jest tak, że nawet nie wiemy o tym, że rozmawiając z kimś możemy z nim rozmawiać ostatni raz. Także bądźcie życzliwi, bądźcie mili, miłym słowem zarażajcie, miłe słowo przekazujcie i naprawdę wtedy świat jest piękniejszy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam z kulinarnej mapy. Maciej. Z sentymentem wspominam to miejsce i dziewczyny. Pani Marzenko, niech pani spoczywa w pokoju. Wszystkiego dobrego.